I Dawid pyta dalej, czy można zapisać wyniki optymalizacji, aby dodać je potem do innych wyników, dalszych wartości tej samej zmiennej i zobaczyć wyspę z całości wyników. Byłoby to pomocne przy dużych zakresach badanych zmiennych i mało wydajnych komputerach, jakie posiadam. Niestety nie ma możliwości w AmiBrokerze wczytania wcześniejszych optymalizacji, żeby to utworzyło wspólną tabelę i pokazało wyspę na przykład. Jest taka możliwość, żeby wyeksportować te kolejne optymalizacje nawet z różnych komputerów do Excela, zebrać to w całość i kazać taki wykres narysować Excelowi. Oczywiście przy tym jest ciupinkę roboty, to nie jest tylko kliknięcie show w AmiBrokerze, ale jest to w ogóle do zrobienia, żeby wyklikać wykonanie wykresu z odpowiednich kolumn i skąd już się wtedy wezmą wiersze w tych obliczeniach, kolejne wiersze, nawet jeżeli one będą zebrane z kilku komputerów, to już Excela nie interesuje. Natomiast w AmiBrokerze wciągnąć i połączyć dwóch czy trzech wyników się nie da. Nie ma takiej możliwości.